Odstawku, wariszu, me dobudu latko adru.
<laughs> Jakaś sielanka.
Padrodniki adali, eto wódka grudok.
Skrzynkę wódki.
Eto nie ta brzywatko lišto niedzielka oko
I tak się u nas pomału żyje, kochani.
Za towariszkom żal, lišto et was akatok.
Tak się żyje pod granicą. <laughs> Białoruską.
Eno podsiadaj w siemre gulków, ilio pokończyli szkali rozników. Baduli małaszy, weź to ilio akistko twarczko mu.
Reznikow to był jakiś ten ukraiński generał, nie? Czy rosyjski?
Ada metradzież. Nu, posłał raporta acz warisz komisar. Popowdzia.
No dobra, wjechał nowy format. Zaraz wam poopowiadam, tylko tutaj najpierw wkręćmy się w gierkę, nie?
My was czekali.
<laughs> My was czekali. Rozdział pierwszy, szkolenie.
Ać karikatka. Menomiano komisar Andrejew.
Meno, miano, uszi. Oficer Straży Granicznej aresztowany. I co ja muszę zobaczyć, kurde, bo coś mi tutaj pamięć obciąża. Czy to dobrze chodzi, czy to kurde źle chodzi? Bo ja już kurde tutaj zeschizowany jestem. To była gierka, którą kupiłem sobie w marcu. Po tym jak musiałem kupić nowego kompa, bo po prostu stary się wieszał. Chociaż ten mi się <laughs> ten zaczyna wieszać od paru, paru dni mi niestety blue screeny wywala. No ale to pomijając. No i chodziło tragicznie przez to, że mi się tutaj radiator, nie, w sensie wiatrak nie kręcił na karcie graficznej. Tak teraz patrzę, moment. <laughs> Teraz wiatrak dmucha. Nie, ale chodzi mi o to, że patrzę i mam, kurde, 600 mega na samego klienta Steam. Nie wiem dlaczego. Było tyle przed odpaleniem gierki. Ale dobra, wjeżdżamy do akcji. Tutaj. Ja sobie w to parę dni pograłem, w sensie pograłem jak kupiłem. Jak kupiłem i doszedłem do momentu, gdzie się jeździ tą furą. Aha, i tutaj, tak? Gdzie się jeździ furą i nie dało się jeździć furą.
Podeszli rukka
No i potem odpaliłem na parę dni,
na kontrol
jak sprawdzałem, jak gierki chodzą po tym, jak w końcu doszedłem do wniosku, co jest problemem, nie? No i dobra, i to są kontrole graniczne, tak? Bierzemy od typa paszporcik, dokumenty, teczka służbowa.
Przembudu eto pariatko.
Instrumentu, eto kontrolna szajadziciela miano, etli choroszny na всем dokumentach.
Komparadno. Dobra, ja tutaj wiem, o co chodzi. Dali. Nazwisko, meno, miano, zgodność. Brak zgodności, błąd porównania. Aha, i tutaj porównać z kalendarzem.
Nie tam mamry, ać kontrolny dokumentów.
Aha, porównać z kalendarzem datę urodzenia kierowcy. Raport inspekcji. Zaznacz przynajmniej jeden błąd, zanim zawrócisz kierowcę lub pozostaw czysty, kiedy udzielasz zgody. Znajdź wszystkie występujące problemy, aby otrzymać najwyższą ocenę. Dobra, a tutaj teraz nazwisko, data urodzenia. 48. Aha, coś takiego. 48 lat. Dobra, i to jest ważne do 4 czerwca, tutaj do 13 września, a my mamy 16 kwietnia. No i to jest chyba wszystko, nie?
A wiepier mienitie andinia.
Aha, jeszcze ten.
Żelazna ili was jego szajad?
Numer paszportu. O. Dobra. Bogusławie. Jesteś... Aha, zatwierdzono, rzucone. Jesteś wolny, Bogusławie. Możesz wyjechać w Białoruś.
Хорошego dajna!
Choroszego dajna. Dobra, następny maluchem. Pyk. To są lata 80.
Opasna robota! <laughs> Eto oba randinia.
<laughs> Patrzcie, tam ruch uliczny i w ogóle, nie?
Adli naszego szajadziciela ad kontrolu.
Pełna kultura. Choroszego dajna.
Szajadziciel nie tap akarski arodnik.
Dobra.
Всем zagrobniki madro walidno
Iliot Sabik Saraszta?
Sabik zaraszta.
kartu szajadzicielstwa. Służny szajadziciela ad wracho narzych.
Skontroluj. To jest ten gościu? Ten gościu. Tylko rozczochrany, tutaj jest łysy. O, panie. Zgodność. 30 październik, 31 marzec. Nie jest zgodne. I co? I teraz raport inspekcji powinien się sam uzupełnić, tak? I numer paszportu był, tak? Dobra. To zrobię trochę głośniej, kurde. Jak to jest? Sabik zaraszta. Wracasz, kochanieńki.
Ataju Siemrachowy!
Siemrachowe. W ogóle ten język jest zajebisty. Jakaś <laughs> bastardyzacja języka czeskiego, polskiego i rosyjskiego, nie? To jest zajebista fura, co? Łada Niwa.
Atajcie.
A tajcie.
Atmaturo.
Ad Maduro. Hilal Hiob.
Paszporcik. Tutaj widzę, już data nie działa. I tutaj też. Nie, zgodność? Aha, do maja. Aha, i 21 kwiecień, co ja godam. No dobra. Turystyka, to jest on, to jest on. Pyk.
Tuksaja, ciobaczysta.
Tuksaja. O proszę. Warszawa Bosto. <laughs> Czy jak to tam się zwało? Kurde, ale bez nagrywania mi chodzi jakby lepiej.
Snego dajnara.
Jak tutaj to jest, kurde. Procek 50%. Pamięć 59%. Jak tutaj wychodzą te opcje? Rozgrywka. Ograniczone przeciwnicy średni, długość dnia 35 minut. Aha, tutaj są jakieś w ogóle te wskazówki o przemytnikach. Ach, tego może nie być wszystkiego. Głębia ostrości. A tak ma wszystko na maksa tutaj. Dobra, najwyżej będziemy ścinać.
Arosko propszamana, atmatur.
Tutaj Aroszko. Choroszego Dajna. Malak Wahib. A tutaj już jest Wahis. Skubany. O panie. 31 maj, tutaj marzec. Co za wałkarz. I co on tutaj przewozi?
Atajcie.
No niby kurde. Niby pusto, nie? Ale nie wpuszczamy.
Monaja, nie tapot.
Nie tapot. I co? I koniec. Czyli dzisiejszy dzień taki jest trochę chyba krótszy. Z tego co kojarzę. Będziemy mogli się udać na zasłużony spoczynek.
Wariszu, wasze slużbny choroszno dennaja.
Perfekcyjna robota.
Nie tak to ada trudna, ne adalio? A wiepier pasto na waszego kwatiru, ać godziwego oddycha.
Ha! Nawet użył tego samego zwrotu na zasłużony wypoczynek. Znaczy odpoczynek. Dobra, ale zanim się ściemni. No kurde. No niby jest okej, nie? Niby jest okej, ale czasem coś tam ten, czasem coś przytnie, nie? <laughs> Słoik po ogórach, piweczko. O! Szkoda dnia na zasypianie. Koszt dzienny 135, jesteśmy do przodu 265 dolarów. No trochę taki bez sensu, nie? Że my tutaj jakbyśmy biznesowo to traktowali, ale generalnie w grze się sprawdza. No, tymczasem trzymajcie się.